No dobra, druga część, bo jednak pierwsza część naprawdę była <laughs> bardzo udana. Musieliśmy mieć chwilę przerwy na ochłonięcie. Co w drugiej części?
W drugiej części już nie będzie tak bogato aż, bo żeśmy polecieli tak konkretnie. Ale będzie piwko, to jest taka... To jest coś na wzór Grand Championa zeszłorocznego, czyli pszenica z truskawkami. Ale nie pszenica banan, banan goździk, tylko pszenica raczej taka neutralna.
Nie Weizen, tylko wheat.
Raczej wheat, tak? No i duża ilość truskawek, naprawdę duża ilość truskawek. Tyle, no. Ono miało być, jakby przyświecało mi takie motto, żeby przegiąć z tymi truskawkami, żeby ich było za dużo raczej niż za mało, no nie?
Świetnie. Truskawki bardzo dobrze się sprawdzają w piwie, według mnie.
I to piwo nawet było na konkurs wysłane i zajęło drugie miejsce.
A no właśnie, bo miałem poruszyć tą kwestię, bo jednak nie ma co ukrywać, robisz pod konkursy piwa.
No. Robisz.
I te wszystkie piwa, które próbujemy teraz i w pierwszym odcinku i teraz, na jaki konkurs były robione?
Ten pierwszy to było takie moje widzimisię na żaden konkurs. No a to było pod konkurs warmiński. Pod kategorię właśnie pszeniczno-owocowe, czy tam owocowe pszeniczne. No i wybrałem truskawkę, bo jest taka najłatwiejsza w odbiorze, no nie?
Sędziowie docenili?
No drugie miejsce zajęło, więc chyba docenili.
Gratulacje. No bardzo elegancka barwa, średnie zmętnienie, więc już zapowiada się, że będzie soczystość.
Okej.
Kolor pomarańczowy.
Pomarańczowy.
No jest truskawka, zdecydowanie.
Ale taka jest...
No jest okej.
No jest truskawka po prostu, jest dużo truskawki.
Jest truskawka i tutaj...
I nic więcej.
No pamiętasz, jakie były tam akcje z tym Cieszynem, nie? Że to była liofilizowana truskawka za ciężkie pieniądze.
Nie, to jest taka...
Tutaj rozumiem, dałeś mrożonkę po prostu.
Nie, to jest truskawka świeża, którą ja pokroiłem na 4 części każdą truskawkę i zamroziłem.
O, proszę.
I dopiero później wrzuciłem do piwa. Ale jakby to jest taka truskawka kupiona w sklepie.
Czyli truskawkowy wheat. Generalnie, truskawkowy wheat.
Tak. Proste piwo to miało być takie bardzo proste piwo. W sensie ono miało być po prostu truskawkowe.
Zdrowie.
Zdrówko.
O, już czuję, jak dobrze nasycone jest. Tego oczekuję po pszenicy, że będzie dobrze nasycona i to jest.
No jest, rzeczywiście.
Czym fermentowałeś?
US-ami, US 05, zwykłymi, neutralnymi drożdżami. No mówię, no
Bardzo dobrze. O, jest, to wysycenie.
to miało być proste, mówię, to miało być proste piwo. W sensie ja tutaj nie siliłem się, że ta pszenica ma być wyczuwalna, coś tam, coś tam. Miało być truskawka, po prostu. Miało być piwo truskawkowe.
Coś mnie niepokoi w aromacie, ono jest takie... Coś jak wcześniej piłem, to nie czułem tego, takie jakby trochę jakby sfermentowana trochę truskawka, taka przejrzała lekko.
Znaczy ja powiem, na pewno bardziej truskawkę czuję w aromacie niż w smaku. W smaku przede wszystkim mamy nasycenie, bardzo wysokie nasycenie, które daje no właśnie takie poczucie trochę takiej rześkości, lekkiej kwaśności.
O, okej. No ono jest kwaśne, ono trochę kwaśne jest od tej truskawki, bo tej truskawki poszło naprawdę dużo, bo ja wrzuciłem... Nie chciałbym skłamać, ale wydaje mi się, że na 11 litrów tego piwa wrzuciłem 2 kilo truskawek, więc wiesz, to jest...
No jest to taki finish lekko kwaskowy. Bardzo, bardzo rześkie piwo owocowe.
Jest, zgadzam się.
No dla mnie jest ok. Natomiast obawiam się, czy to nasycenie nie będzie, czy to przegazowanie nie będzie rosnąć wraz z czasem. Bo to piwo, rozumiem, ile ma czasu?
Nie, to piwo już ma trochę, ono już ma dość dużo. Zresztą no, konkurs był na początku sierpnia. Na początku sierpnia, tak? I ono już wtedy miało ze 3 albo 4 tygodnie. Tak, ale ono już bardziej nie wzrośnie.
Mocno gazuje.
Nie sądzę, żeby się bardziej jeszcze przegazowało. Zresztą niewiele tego piwa zostało.
No ja życzyłbym sobie więcej takich w dostępie komercyjnym.
A jak...
Może Browar Monsters zrobi Wheata z truskawką? Czy truskawka podobno podrożała?
Wiesz co, nie wyrobimy się już na sezon.
No tak.
Nie wyrobimy się na sezon.
Na sezon nie.
Nie mówię nie, ale w tym roku na pewno się nie wyrobimy na sezon.
Ja uwielbiam takie piwa.
Taka ciekawostka.
Uwielbiam pszenicę, do tego dodatek truskawki. Super.
Ciekawostka teraz. Zrobiłem to piwo i dodałem do niego mleka w proszku.
Tu?
Nie, w tym nie ma, w tym nie ma. Ale zrobiłem wersję z mlekiem w proszku. I jak dodałem to mleko w proszku, w sensie najpierw je jakby zagotowałem wodę, dosypałem tego mleka w proszku, dolałem do jakby fermentora, z którego robiłem rozlew.
No i?
No i leję to piwo z rurki, nie patrząc, co się dzieje w fermentorze. I ono takie coraz mniej mętne mi się wydaje, coraz mniej mętne, no nie? I coraz bardziej klarowne szło do tej butelki. Zaglądam do fermentora, a tam w pewnym momencie się zrobił taki kożuch na górze. Wytrąciły się wszystkie białka, zrobiły się taki kożuch, takie, nie kożuch, kożuch to taki kożuch to jest raczej cienki, a to się zrobiła taka śmietana na górze, się wytrąciło wszystko na górze.
No. Serwatkę mógłbyś zbierać z tego.
Taka serwatka, no, taka serwatka.
<laughs> Pierwszy ser z piwa mógłbyś zbierać.
Piwo... Tak, no tak, to dokładnie tak wyglądało.
Oj, to by był ser piwny, nie to co w Czechach.
Zabutelkowałem parę sztuk, natomiast nie różnią się w smaku niczym od tego. W sensie smakują dokładnie tak samo. Także mleka w proszku nie polecam, przynajmniej nie na cicho.
No dobrze, ale jaki był koncept dodania tego mleka? Po co to dodałeś, to mleko?
No milkshake miał być milkshake. Miał być milkshake.
Okej.
Ale spróbuję to zrobić, bo uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, tylko podczas gotowania dorzucę tego mleka. Żeby te białka się strąciły, żeby je odfiltrować i wtedy może być całkiem niezłe.
Słuchajcie, z Jankiem to jest tak, że znowu zaczynamy Kolejną partię od bardzo dobrego piwa.
Tak. O, no to widzisz, to dobrze.
Dobra, ja wylewam tutaj resztki wody. Co następne? Sezon? Czy nie?
No dobra, no niech będzie sezon. Może być sezon.
Janek mówił, sezon w ogóle nie piłem go wcześniej, zdziczał.
Nie, no nie piłem go bardzo dawno, nie piłem go ze 3 albo 4 miesiące. Jak go piłem ostatnio, to on zaczynał dziczeć. Bo to jest sezon, do którego... To jest sezon, który miał być kwaśnym sezonem. Natomiast drożdże, które dodałem, a właściwie mieszankę drożdży z lakto, którą dodałem, nie zakwasiły tego piwa. Więc stwierdziłem, że dodam wiśni. Dodałem tych wiśni, zabutelkowałem to z wiśniami, to piwo było takie sobie. W sensie nie było złe, ale było takie sobie. Ale w pewnym momencie zaczęło dziczeć w butelce. Jak piłem je ostatnio, to już było całkiem fajne, a teraz spodziewam się, że będzie naprawdę bardzo fajne. Teraz może być różnie.
Okej, ile ono czasu ma?
To jest warka numer 89, teraz robiłem 140, więc no prawie 8 miesięcy, 9 miesięcy. Trochę ma. Trochę ma. Może wychodzić z butelki, może być niespodzianka w ogóle, ale może nie.
No na razie wiesz, mocno się przejmowałeś, że będą jakieś lekkie gushingi, ale nic z tego, nic z tego.
Jest dobrze. Jest dobrze. A, bo to jest w ogóle brown sezon. <laughs> Zapomniałem o tym. Patrzę na barwę, to był brown sezon. W sensie ze słodem brown.
Brown sezon.
Niewielką jego ilością, ale to miał być taki ciemny sezon.
No, jaka naprawdę głęboka, rubinowa wręcz barwa.
Tak. Teraz sobie przypomniałem, że to był ciemny sezon.
Opalizujące. Bardzo ładnie się prezentuje.
No brety są. Głównie brety.
Ale one są zupełnie nie ma tej octowości.
Nie ma octowości, nie ma owocowości przy nich, no nie?
One są takie płaskie. Nie ma owoców, nie ma octu. Ten bret jest taki
Gówniany, bym powiedział.
właśnie taki banalny, taki właśnie jakby do lagera się dostał, nie?
Tak, trochę się zgadzam z tym, oczywiście.
No ale dobrze, bo nieraz słyszałem takie zarzuty, a bo wy wąchacie, oceniacie piwo od razu po nalaniu z butelki do szkła. Dajcie trochę odpocząć temu piwu, żeby, wiesz, jak z winem, nie? Żeby troszkę piwo wymieszało się z powietrzem i wiesz, wszystkie, ja zawsze mam tak, że mówię odczucia od razu po nalaniu z butelki do szkła.
Okej.
I potem rzadko wracam już do aromatu piwa, a jednak ten aromat musi się tak trochę przegryźć, nie?
Znaczy wiesz, to dziwne jest ten aromat. W sensie on nie jest jakiś odrzucający mocno, ale głównie jednak to są brety, w sensie takie brety stajenne właśnie. Głównie to jest stania.
Znaczy,
Brakuje to tutaj tej takiej mocnej, owocowej podbudowy, no nie? Bo ono nie będzie kwaśne, bo to nie jest kwas.
tutaj w ogóle nie ma owoców.
Nie, no trochę tych owoców, znaczy ja uważam, że trochę tych owoców jest, ale jest ich mało.
No, o fenolach w ogóle nie ma co mówić. Żadnych tutaj belgijskich fenoli nie wyczuwam.
Nie, no takie sobie jest to piwo.
Chyba że... Moment, może te fenole z bretami właśnie dały taki koncept.
Nie no, generalnie jest tak, że brety, im więcej fenoli w piwie i dodasz później brety, tym bardziej ono jest stajenne, teoretycznie przynajmniej. W sensie ta stajnia się bierze z fenoli.
Nie, bo już sam sobie zaprzeczam, że powiedziałem, że fenoli nie wyczuwam, ale jednak według mnie tutaj są fenole.
Nie, no jest masa fenoli, tylko właśnie tych bretowych. Czyli ta stajnia to są fenole teoretycznie. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Fenole, znaczy brety, znaczy inaczej.
Ale ja bym powiedział, że są te fenole takie pikantne, przyprawowe. Jednak tutaj.
Są, ale nie, oprócz tego w ogóle stajnia jako taka, aromat stajni to jest fenol, to jest aromat fenolowy.
No tak jak torf, nie? Tak jak torf.
Tak.
Bandaż, szpital. Ciągle, ciągle.
Olek z Zofu mówi, że jest owocowe. No bo...
O, suszone figi.
Znaczy, bo moim zdaniem też ta owocowość jest, natomiast ona jest przytłumiona przez te brety jednak. Jakby to piwo było kwaśne, próbowałeś już w smaku, jak ono smakuje?
Słuchajcie, to jest to, co powiedziałem. Dajcie chwilę i to się piwo otworzy. Mocno fenolowe. Jednak są fenole belgijskie.
Są, nie, twierdzę, że nie.
Zdecydowanie.
Ale zobacz, jak jeszcze nie spróbowałeś i do tej pory się skupiasz na aromacie, to znaczy, że on coś jednak oferuje.
Tak, tak. Znaczy tutaj cały czas ten aromat się zmienia. Że na początku był właśnie taki trochę duszący bret, a potem wyszły już te Belgii.
Mhm. To tylko dobrze świadczy o piwie akurat, ale chociaż ja uważam, że ono nie jest jakieś wybitne.
A przypomnij, jaki owoc tutaj był dodany?
Tu wiśnie były, wiśnie.
Wiśnia.
Nie czujesz tych wiśni? To ja wiśnie akurat czuję.
Znaczy gdzieś tam w tle, ale przede wszystkim
No dobra, spróbuj w końcu.
z tymi fenolami to jest cała historia, jednak ciągle nie rozumiem sytuacji, dlaczego polscy rzemieślnicy robią coś takiego jak Belgian IPA. No teoria jest taka, że jak nie wyciągniesz cytrusa z chmielu, no to przynajmniej dopierdolisz fenol z drożdży, nie? I zawsze tam się zmieścisz w połowie stylu. Zawsze będzie Belgian, a IPA bo goryczka. Ale jednak denerwują mnie te fenole. Jednak stałem się...
W tym piwie też tutaj? Czy mówisz ogólnie?
Nie, w ogóle. Ogólnie u rzemieślników, że zaczęły mnie wkurzać zbyt mocne fenole. Że te fenole w piwach belgijskich jednak są zawsze stonowane. Bardzo takie szlachetne. A w Polsce to jest dopierdolić tego fenolu i on jest taki strasznie nachalny.
Znaczy wiesz co, ja generalnie Koncepcja na piwo Belgian IPA, no generalnie mi średnio mi przekonuje, tak? Nie przepadam za tym stylem.
Tak, tylko gorzej, że w ogóle wszystkie fenolowe piwa w dokonaniu rzemieślników. Jakiego piłeś dobrego sezona ostatnio od rzemieślników? To też te sezony są tak fenolowe.
O, z ziemi obiecanej. Świetny sezon.
No, pierwszy sezon, który zrobił Łukasz, to właśnie to też jest wideo przecież, że bardzo ten fenol był stonowany. O to chodzi, nie?
Nie, wszystkie jego sezony są takie bardzo... Te fenole nie są nachalne. Świetne, świetne sezony robi świetne, naprawdę.
Wiśnia.
No jest, jest.
W smaku wiśnia jest. Ale znowu taka delikatnie słodka. I ta wiśnia mnie trochę wkurza, bo ona jest taka właśnie taka syropowa. Ja nie lubię piw słodkawych i ta wiśnia jest dla mnie właśnie taka syropowo-saturatorowa. Czyli piwo jest wysycone nisko, jest słodkawe, zupełnie nie mój klimat w smaku.
Okej. Kurde, ale słodkawe. No słodkawe to jeszcze się zgodzę, ale że słodkie to nie powiedziałbym.
Nie, nie, nie słodkie, słodkawe.
Okej. Nie, trzeba...
Staję się przeciwnikiem wiśni w twoim wydaniu. Wiśnia u ciebie pracuje także słodkawo, słodkawo.
Spoko. Znaczy, zgadzam, znaczy, na pewno się zgodzę z tym, że to jest zdecydowanie najsłabsze piwo dzisiaj. Zdecydowanie. W porównaniu do wszystkich innych jest najsłabsze.
Znaczy, jak ktoś lubi fenole, ktoś lubi jeszcze delikatną słodkawość owocową, proszę bardzo.
Dobra, no.
Ja mówię, no ocena... Znaczy, wy jesteście sędziami. Predestynujecie do oceny obiektywnej. Ja jestem zwolennikiem oceny subiektywnej, więc jeżeli ktoś lubi motywy właśnie słodkawe, fenolowe, zapraszam. <laughs> Można takie piwo pić. Myślę, że każdy browar też ma swoje jakieś tam publicity, nie?
O, spoko. Dobra, dawaj, jeszcze jedną strzelimy.
I co, ostatnie, czy coś jeszcze mamy?
Ostatnie, ostatnie. To piwo to jest ta sama warka, co ten lambik, pseudo-lambik, turbo-lambik z mango. Natomiast tego piwa nie zadawałem bretami w ogóle. On jest tylko zakwaszony, jest przefermentowany zwykłym neutralnym szczepem US05 i dodane są brzoskwinie i morele. Tyle.
Lakto jakie?
Tu jest plantarum.
Plantarum.
Albo acidophilus. Acidophilus chyba jednak. I to czuję, że będzie...
No, po tym wiśniowym myślę, że będzie trochę zmiana na języku.
W końcu będzie przy... A, to będzie wychodzić z butelki.
O.
Jakoś też nie bardzo, ale...
Nie potrafisz zrobić porządnego gushingu. <laughs>
I tutaj z tego co pamiętam było jednak trochę siarki, co... Nie wiem skąd się ta siarka wzięła, bo jej nie było na początku. Później w butelce jej już nie było. A później w pewnym momencie się ona zaczęła pojawiać.
Opalizujące, złote, z pianą jak zwykle.
Tak, jasne.
Jest delikatna siarka, ale występująca z owocami, z tą brzoskwinią.
Nie no, brzoskwini jest tutaj mnóstwo, w sensie...
Ale jest ta delikatna siarka.
Wiesz co, jak robiłem to piwo, to wszyscy mówili, że brzoskwinia to w ogóle nie, to nie. Brzoskwinia to no ona nic nie daje, to w ogóle nie ma sensu tego wrzucać. Ja chciałem to obalić. <laughs> W sensie...
Znaczy ja bym powiedział tak, pół na pół. Pół brzoskwini i moreli, pół siarki.
Tak, no ta siarka, wiesz co, tej siarki właśnie, ja nie wiem, to jest dla mnie zagadkowa sprawa, bo tej siarki na początku nie było, w sensie jak ja to przelałem do butelek i piłem pierwsze butelki z tej warki, tej siarki w ogóle nie było. I od którejś tam butelki, jak ją tam po 2 tygodniach otworzyłem, nagle się pojawiło troszeczkę siarki. Później otworzyłem po kolejnych dwóch i tej siarki było jeszcze więcej. W sensie, nie wiem skąd ona się tak naprawdę wzięła, natomiast no jest, ewidentnie jest. Jest taka kanalizacyjna siarka nawet, bym powiedział. Być może to jest jakieś zakażenie na przykład, które...
Ale zobacz, jak się, wiadomo, zmysł węchu bardzo szybko się adaptuje do siarki i już kolejny węch, już jest brzoskwinia i morela.
Tak, tak. Już prawie jej nie ma, no. Ja też czuję, że jest głównie brzoskwinia właśnie.
No, więc... No wiecie, no więc pytanie, czy wąchać jednak od razu? Ale...
Nie, nawet jakbyś poczekał, to chodzi o to, że nos ci się przyzwyczaja do aromatu siarki, to wyczujesz to.
No tak, bo i tak to wyczujesz, nie? A nie tak, że to piwo się wymieszało z powietrzem.
Tak, że tutaj
Janku, myślę, że bardzo udana sesja degustacyjna. Dajcie znać, czy to w ogóle was interesuje, czy mówcie, ej kurna, po co docent nagrywasz, to z Jankiem i tak tego piwa nie dorwiemy. Ale nie, nie, nie. Janek już razem z Olkiem robią Monsters, tylko że nie robicie w ogóle, <laughs> zupełnie, znaczy inne pomysły robicie jednak w browarze kontraktowym.
Wiesz co, no, na razie zaczynamy trochę bezpieczniej niż kwasy, chociaż... No dobra, nie będę, nie mogę, tak, no wiesz, to jednak pewna doza tajemniczości musi zostać, więc...
Ale zobaczcie, jednak chodzi o to, że Browar Monsters możecie uderzać śmiało w takim sensie, że ten człowiek, Janek i Olek za kadru, potrafią robić piwa, wiedzą o co chodzi, a nie tak jak, nie będę tutaj mówił, czy to jest większość kontraktowców, ale jakaś część na pewno po prostu tak wysyła recepturę do browaru i tyle, nie?
Wiesz co, no będziemy się starać przede wszystkim, żeby to był dobry produkt jakościowy, no w sensie, żeby to fajnie smakowało, dopiero później się będziemy...
No to może dwa słowa na temat Monsters, najbliższa premiera?
Najbliższa premiera prawdopodobnie pod koniec września. Z jakim piwem będziemy startować, to jeszcze nie chcę zdradzać, bo to mówię, będziemy budować jakieś tam napięcie, to wiesz, wchodzi jakiś aspekt marketingowy, trzeba to odpowiednio
Ale myślę, że ważne, żeby powiedzieć, gdzie zostało uwarzone i to już wam powie wszystko.
Piwa będziemy, przynajmniej te pierwsze będziemy warzyć w browarze. Pierwsze uwarzyliśmy, a następne będziemy warzyć w browarze Ziemia Obiecana, gdzie warzy Łukasz Kierski, świetny piwowar.
Zajebiste piwa. Niestety dostępne tylko, znaczy niestety dla większości ludzi. Dostępne przede wszystkim i właściwie wyłącznie w Petainerze.
Tak, będziemy tylko i wyłącznie w beczce. Będziemy w beczce tylko na początku. Natomiast jak żeśmy szukali browaru, w którym chcemy warzyć, no to głównie jakby czego potrzebuje kontraktowiec tak naprawdę? Nie potrzebuje piwowara, który ułoży recepturę, nie potrzebuje piwowara, który w jakiś sposób będzie ci mówił, jak masz to piwo zrobić. To wiesz, jeżeli jesteś dobrym piwowarem w domu, to wiesz, jak to piwo dobrze zrobić. Potrzebowaliśmy piwowara, który dobrze zadba o fermentację, dobrze zadba o drożdże, dobrze przeprowadzi ten proces fermentacyjny.
Tak, Łukasz tuli tanki, więc znamy to.
Łukasz tuli tanki, Łukasz tuli tanki, Łukasz szepcze dobre słówka drożdżom, więc jakby ten proces musi <laughs> przebiec dobrze, no.
Tak, tuli tanki, zdecydowanie. Zawsze na dobranoc. Ale to nie jest tak, że wy jako kontraktowiec wkładacie tam drożdże takie najbardziej popularne, a Łukasz przecież już właściwie nie warzy na...
Nie, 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 absolutnie nie. Nie, nie będzie popularnych drożdży, no nie, nie.
Tak? Przecież Łukasz cały czas waży na unikatowych płynnych drożdżach.
No dobra, to inaczej.
Tam nie ma żadnych US-ów, 0,5, nie?
No to u nas też nie będzie US-ów 0,5.
No brawo, brawo, brawo.
Nie, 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 nie. Znaczy, może nie tak...
No bardzo dobra informacja.
Zaraz, poczekaj, poczekaj, bo może się zagalopowałem. Że w ogóle nie będzie, to może nie, ale no będziemy się starać, żeby nie było, no bo...
No.
Znaczy będziemy się starać piwa robić takie, które jednak drożdże będą miały jakiś wpływ na produkt finalny, bo US-y to są takie drożdże, które no, mają przefermentować piwo, wprowadzić alkohol.
Czyste, nie?
Czyste, no mają nie zostawić nic. Będziemy się starać jednak raz skorzystać z tego doświadczenia, które już Łukasz ma. Z drożdży, które być może będzie miał w browarze akurat.
A, to też jest... No i to jest prawdziwy powód. <laughs>
No tak, no, znaczy to też ma znaczenie, tak? Więc będziemy się starać, żeby te drożdże jednak były z dobrej jakości.
Nie, to jest naprawdę wspaniałe. Cały czas wspieram Ziemię Obiecaną, bo właśnie Łukasz mówi o bardzo niedocenianym pierdzielona reklama Okocimia, tak? Trzy składniki.
A, tak, tak.
Słód, woda i chmiel. A gdzie drożdże w ogóle? No to skandal. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że cała ta zabawa jest dzięki drożdżom, no.
No. Nawet w piwowarstwie domowym mówi się, że najważniejszy proces to jest fermentacja, no, na którą no pośrednio tylko mamy wpływ.
Oczywiście.
No, możemy sterować temperaturą tylko i wyłącznie, natomiast co się tam zadzieje w środku, to już Jakby drożdża.
Więc Monsters bardzo dobrze wybrał. Ile macie tam zakontraktowanych warek?
No, kilka mamy.
Świetnie. Powodzenia w takim razie życzę.
Dzięki.
Obserwujcie profil Monsters. No Alderaan to już obserwujecie na pewno, skoro oglądacie ten materiał.
Dzięki.
Zdrówko, na razie.
Hej.